Witamy w kolejnym odcinku programu Repertuar. Jak zwykle zapraszamy do zapoznania się z naszymi najciekawszymi propozycjami programowymi, które przygotowaliśmy dla Państwa na jutro. Od szóstej coś dla prawdziwych mężczyzn, jednak panie na pewno też mogą zainteresować się tematyką motoryzacyjną. Punktualnie o szóstej startujemy z pojemnością dwa czterysta, w której Puzon z Karolem zawsze z humorem i dobrą zabawą prezentują największe, najmocniejsze i najdziwniejsze maszyny rolnicze. Następnie, bo o szóstej dwadzieścia pięć pora wyruszyć na bezdroża z programem Auto w terenie. Dowiemy się, jak używać wyciągarki, jak przeprawić się autem przez rzekę i ile radości może płynąć z napędu cztery na cztery. Czas dla faceta w telewizji T V R. Zapraszamy na Pojemność dwa czterysta o szóstej oraz Auto w terenie o szóstej dwadzieścia pięć. Od trzynastej zaczynamy pasmo dla wszystkich pasjonatów myślistwa i strzelectwa. Na pierwszy ogień idzie magazyn łowiecki Darz Bór, w którym to Przemysław Malec zabiera nas w podróż po najpiękniejszych terenach łownych w Polsce oraz przedstawia najciekawsze nowinki przydatne każdemu myśliwemu, zawodowcowi, jak i całkowitemu nowicjuszowi. Darz Bór rozpoczyna Czas na hobby jutro o trzynastej, a zaraz potem, bo o trzynastej trzydzieści pięć będziemy przyglądać się strzelectwu sportowemu w programie Strzeleckie A B C. Czas na hobby w telewizji T V R o trzynastej, magazyn łowiecki Darz Bór, o trzynastej trzydzieści pięć Strzeleckie A B C. siedemnasta to godzina, która rozpoczyna przejęcie władzy nad telewizorem przez kobiety. Rozpoczynamy od programu Inspiracje, w którym prezentujemy ludzi z pasją, którzy wybrali życie i pracę poza zgiełkiem wielkiego miasta. Teraz w małych społecznościach tworzą często swoje rodzinne biznesy oparte na pasji i konsekwencji. Po inspiracjach pora zatańczyć, a najlepiej z Garami i Piotrem Galińskim. Czas dla kobiet w telewizji T V R. O siedemnastej kolejny odcinek Inspiracji. O siedemnastej trzydzieści pięć taniec z garami. Zapraszamy!